Cześć, z tej strony Patryk, a dziś zabieram Was w podróż do jednego z najbardziej spektakularnych miejsc w Kirgistanie, czyli Kanionu Aksay. Jest to ukryty klejnot wśród gór, pełen surowej natury i niezwykłych widoków. Przygotujcie się na coś wyjątkowego. Zapraszam do oglądania.
Yes, spasibo.
Давай, брат.
Thank you so much, bro.
Что, не забыл?
Yeah. Thank you so much. Thank you so much.
Давай.
Thank you. Bye. No i tak, proszę Państwa, w oto ten piękny sposób zaczynamy kolejny odcineczek eee, z Aksay Canyon. Udało mi się dojechać. Pogoda na razie dopisuje, ale <laughs> nie, nie zanosi się na coś super. W ogóle ten... Chwila, muszę się tu poogarniać. Ten pan najprawdopodobniej specjalnie przyjechał tutaj do tej miejscowości Aksay. Yy... Po drodze spotkałem w ogóle Belgów. Dobra, i tutaj wstawię zdjęcie, bo sobie zrobiliśmy zdjęcie w tym busie. Yy... Wiem, że tutaj ktoś mi lekko wypomina, że nie, nie wstawiam zdjęć i mówię. Jeśli ktoś to będzie oglądał, to będzie wiedział. Ym, dobra, muszę tylko chwilę ogarnąć. Gdzie ja muszę iść? Dobra, prosto. Yy, no i sytuacja wygląda tak, że yy, idę sobie na ten kanion. Yy, dojechałem do miejscowości Aksay. Hello!
E, dojechałem do tej miejscowości Aksay i teraz y, jest godzina trzynasta. Idę do tego kanionu i zastanawiam się, czy potem iść do tej jurty, w sensie dalej, bo nie wiem, czy ona będzie otwarta. E, I albo tam spędzę noc, albo yy, w ogóle muszę przerwać wątek. Tu jest, są góry, a tam widać ośnieżone szczyty. To jest coś niewiarygodnego, że taki w ogóle widok jest. <laughs> No ale taki mamy klimat i pogoda tu jest naprawdę mega zmienna. Raz teraz świeci słońce, rano padał deszcz. Coś niewiarygodnego. I e, no, e, i albo pójdę zobaczyć ten kanion i pojadę do miejscowości Koczkor. Ona jest jakieś sto kilometrów stąd. Albo rzeczywiście e, albo rzeczywiście zostanę tutaj na noc i będę nad tym jeziorem spał. Mm, no jeszcze muszę pomyśleć, zobaczymy, jak się będzie rozwijać tutaj e, sytuacja pogodowa. Więc e, no mam nadzieję, że chociaż ten kanion w pełni uda mi się pokazać w blasku słońca. I z tych trzech, w sumie z dwóch, na które chciałem najbardziej zobaczyć, czyli ten Skaska i Aksay, to chociaż ten mi się uda pokazać i mam nadzieję, że mnie zachwyci. Dobra, proszę Państwa, bo jeszcze muszę się chyba dograć, bo nie powiedziałem e, tym, o tym gościu, że mnie dowiózł tutaj, ale że spotkałem Belgów. Nie, to chyba mówiłem, ale oni też, to dopowiem, oni też właśnie podróżują e, autostopem po, e, właśnie po Kirgistanie, tylko że oni tutaj spędzają miesiąc w samym Kirgistanie i może właśnie do Uzbekistanu pojadą. No a ja jednak e, tydzień, aktualnie jestem już tydzień w Kirgistanie, w Kazachstanie byłem tydzień, no i najbliższy tydzień spędzę na pewno jeszcze w Kirgistanie, e, a później e, no najprawdopodobniej Uzbekistan i Tadżykistan jeszcze. E, więc <laughs> grafik jest napięty. Kiedy wrócę, w sensie na pewno będę musiał wrócić do Kirgistanu po drona, bo niestety do Uzbekistanu i Tadżykistanu nie wjadę z dronem, ale będę wracał do Kazachstanu również, no bo stamtąd najprawdopodobniej będzie lot powrotny do Polski.
Taka informacja. No niestety jak wy to oglądacie, to ja już jestem najprawdopodobniej w Polsce. E, no bo po prostu jest za dużo rzeczy się dzieje i nie nadążam z montowaniem, a chcę do tego też przysiąść, więc będą z opóźnieniem filmy wszystkie, więc... A teraz idę do Aksay Canyon. Dobra, proszę Państwa, muszę, muszę to nagrać po prostu, bo jestem pod ogromnym wrażeniem. Zobaczcie tego widoku w ogóle. W ogóle tutaj jest burza, nie? A tam słońce świeci, w sensie burza. Ład, tam jest ładna pogoda, a tu zaraz będzie padać. Tak jak mówiłem, proszę Państwa, pogoda nie rozpieszcza. pięć minut temu słońce, teraz deszcz. O, ale mam takie, jadę tu z ekipą z Francji. Mam takiego, taką podwózkę, zobaczymy. No takiego autostopa to jeszcze chyba nikt nie miał, co? Bezpośrednio do kanionu pojadę sobie. Tu jest wszystko. Żebym nie wyleciał ogólnie, bo będzie przypał. To się nazywają przygody. Kurczę, chyba jest woda na kamerze, ale... Proszę Państwa, to się naprawdę nie dzieje. Czy widzicie, jaka jest pogoda? Dosłownie trzy minuty temu jechałem tą, yy, no tym autostopem na tej pace. Lał deszcz, a teraz świeci słońce. To jest niewiarygodne. Ale yy, no ci panowie podwieźli mnie tak jakby do tego początku kanionu i yy, bo oni dalej tu gdzieś tam pracują czy coś. No i teraz idę cały czas do tego tak jakby yurt campu, pójdę jeziorem, w sensie jeziorem, takim korytem, czyli kanionem jakby dosłownie.
Nie wiem, czy się nagrało, ale tam w oddali normalnie burza, piorun. No i plan jest taki, żeby tam dojść, zobaczyć, czy pogoda się zmieni, czy nie. Jeżeli nie, no to raczej będę wracał. A jeżeli, w sensie, jeżeli się zmieni i będzie lał deszcz, to raczej będę wracał. A jeżeli się nie zmieni, będzie tak ładne słońce jak teraz, chociaż znając za pięć minut może być deszcz, no to wtedy yy, zostanę, jeżeli będzie takie ładne słoneczko. I, a teraz zostawiam was z pięknymi widokami kanionu.
I searched my whole life through just to find you. Underneath these pines, I've thrown myself into the waters where you've been waiting all this time. I searched my whole life through just to find you. Underneath these pines, I've thrown myself into the waters where you've been waiting all this time.
Proszę Państwa, nie wiem, czy mnie będzie słychać. Jestem już, doszedłem tutaj do jeziora i jaki tu jest przepiękny widok. Śpię dzisiaj, tu nie ma szans.
Dobrze, proszę Państwa. Powiem tak, tak się prezentował Aksay, yy, Aksay Canyon. Ciekawe, jak ja wyglądam w ogóle, ale no. Yy, ja dotarłem do kampu, w sensie do kampu, do yurt kampu i myślę, że w tym miejscu mogę zakończyć odcinek yy, ten z Aksay, yy, Aksay Canyon. Yy, uważam, że ładne miejsce. Robiło, zrobiło na mnie jakieś tam wrażenie. Więc jeśli Wam się podobało, mam nadzieję, że jeszcze mi się uda może wylecieć dronem i jeszcze coś ponagrywać, bo niestety w trakcie mi się rozładował. Yy, więc yy, z tego miejsca co? Yy, pamiętajcie, łapka, subskrypcja i lecimy dalej. Lecimy dalej. A ja Was z takiej pięknej lokalizacji serdecznie pozdrawiam.